Witam widzów w grze Last Day on Survival. W tym odcinku udam się na farmę, żeby znaleźć drut, żelazny drut, który jest potrzebny do budowy w osadzie. Wchodzimy. Znajdź żelazny drut, dobra. Idziemy po drut. Ten drut jest w domku tym bocznym. Dobra, idziemy dalej. Tutaj wbiliśmy już 3 poziomy w sezonie 53. Ja i tak tutaj przejdę poza odcinkiem. Tutaj w tych belach oni siedzą. Tu przyjdzie czy nie? Ciekawe. Dobra. Czekamy chwilę. Tutaj jest ten drut. Zaraz wam pokażę. O, tutaj chodzi. I on bierze. Żelazny drut. Teraz musimy wrócić do osady.
Czekajcie. Dobra, wchodzimy do osady. Poczekajcie chwilę. Już jestem. Poszedłem po surowce, bo muszę zbudować kolejny pokój w osadzie. Zbudujemy 1 na 1 taki pokój. Starczy. Czekajcie chwilę. Teraz musimy zbudować punkt kontrolny. Zbuduj stanowisko kontrolne, czyli tartak chyba? To. W tym małym pomieszczeniu trzeba to zbudować. Czekajcie chwilę. Teraz musimy jakby zbudować tartak. Tak jakby było stanowisko kontrolne. Limit. To jest to. Nie mam śrubek i tych. Muszę iść. Czekajcie chwilę. Jestem już. Teraz zbudujemy tartak. Czyli to. 10 drewna trzeba, 6 sztabek, 8 gwoździ i 6 tych. Jakby podłogę ulepszyć. Zaraz. Tu, to. Czekajcie chwilę. Jestem już. Dziękuję dla wilka, że mi pomaga.
Tutaj trzeba było Storehouse. Ten, co zbudował najpierw tutaj do małego pomieszczenia, a ten od tartaku tutaj trzeba było. Inaczej nie mogę postawić tartaka. Widzicie. Błąd początkującego gracza. Tu postawię. Jeden. Teraz zrobić pen, czyli drewno. Robimy z tego, dobra. Czyli widzicie. 4 te deski za jedną tą. Nie trzeba czekać. 15 minut, dobra. I to będzie tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!